Witajcie. Zapraszam do odsłuchania kolejnej afirmacji. Wszechświat zawsze mi sprzyja. Jestem wystarczająca, wystarczający. Doceniam wszystkie swoje sukcesy. Skupiam się na własnych celach. Jestem wdzięczna, wdzięczny za każdy dzień. Doceniam siebie nawet, jeśli coś mi nie wyjdzie. Jestem wdzięczna, wdzięczny za pomysły, które do mnie przychodzą. Pamiętam, że tylko ja mogę przeżyć moje życie. Zmieniam swoje przekonania z łatwością i lekkością. Zawsze jestem blisko siebie. Doceniam to, że każdego dnia daję radę z wszystkimi wyzwaniami. Wszystko, o czym marzę, przychodzi do mnie z łatwością. Wiem, że to ja tworzę swój świat. Widzę siebie. Wszechświat zawsze mi sprzyja. Jestem wystarczająca, wystarczający. Doceniam wszystkie swoje sukcesy. Skupiam się na własnych celach. Jestem wdzięczna, wdzięczny za każdy dzień. Doceniam siebie nawet, jeśli coś mi nie wyjdzie. Jestem wdzięczna, wdzięczny za pomysły, które do mnie przychodzą. Pamiętam, że tylko ja mogę przeżyć moje życie. Zmieniam swoje przekonania z łatwością i lekkością. Zawsze jestem blisko siebie. Doceniam to, że każdego dnia daję radę z wszystkimi wyzwaniami. Wszystko, o czym marzę, przychodzi do mnie z łatwością. Wiem, że to ja tworzę swój świat. Widzę siebie. Wszechświat zawsze mi sprzyja. Jestem wystarczająca, wystarczający. Doceniam wszystkie swoje sukcesy. Skupiam się na własnych celach. Jestem wdzięczna, wdzięczny za każdy dzień.
Doceniam siebie nawet, jeśli coś mi nie wyjdzie. Jestem wdzięczna, wdzięczny za pomysły, które do mnie przychodzą. Pamiętam, że tylko ja mogę przeżyć moje życie. Zmieniam swoje przekonania z łatwością i lekkością. Zawsze jestem blisko siebie. Doceniam to, że każdego dnia daję radę z wszystkimi wyzwaniami. Wszystko, o czym marzę, przychodzi do mnie z łatwością. Wiem, że to ja tworzę swój świat. Widzę siebie. Wszechświat zawsze mi sprzyja. Jestem wystarczająca, wystarczający. Doceniam wszystkie swoje sukcesy. Skupiam się na własnych celach. Jestem wdzięczna, wdzięczny za każdy dzień. Doceniam siebie nawet, jeśli coś mi nie wyjdzie. Jestem wdzięczna, wdzięczny za pomysły, które do mnie przychodzą. Pamiętam, że tylko ja mogę przeżyć moje życie. Zmieniam swoje przekonania z łatwością i lekkością. Zawsze jestem blisko siebie. Doceniam to, że każdego dnia daję radę z wszystkimi wyzwaniami. Wszystko, o czym marzę, przychodzi do mnie z łatwością. Wiem, że to ja tworzę swój świat. Widzę siebie. Wszechświat zawsze mi sprzyja. Jestem wystarczająca, wystarczający. Doceniam wszystkie swoje sukcesy. Skupiam się na własnych celach. Jestem wdzięczna, wdzięczny za każdy dzień. Doceniam siebie nawet, jeśli coś mi nie wyjdzie. Jestem wdzięczna, wdzięczny za pomysły, które do mnie przychodzą. Pamiętam, że tylko ja mogę przeżyć moje życie. Zmieniam swoje przekonania z łatwością i lekkością. Zawsze jestem blisko siebie.
Doceniam to, że każdego dnia daję radę z wszystkimi wyzwaniami. Wszystko, o czym marzę, przychodzi do mnie z łatwością. Wiem, że to ja tworzę swój świat. Widzę siebie. Wszechświat zawsze mi sprzyja. Jestem wystarczająca, wystarczający. Doceniam wszystkie swoje sukcesy. Skupiam się na własnych celach. Jestem wdzięczna, wdzięczny za każdy dzień. Doceniam siebie nawet, jeśli coś mi nie wyjdzie. Jestem wdzięczna, wdzięczny za pomysły, które do mnie przychodzą. Pamiętam, że tylko ja mogę przeżyć moje życie. Zmieniam swoje przekonania z łatwością i lekkością. Zawsze jestem blisko siebie. Doceniam to, że każdego dnia daję radę z wszystkimi wyzwaniami. Wszystko, o czym marzę, przychodzi do mnie z łatwością. Wiem, że to ja tworzę swój świat. Widzę siebie.